Cześć, siemanko, z tej strony ja Drwalin i w dzisiejszym odcineczku, no, powiem wam, czemu tak mnie tak długo nie było. Mm, to jest dość ciężka sprawa, bo jakby ja miałem dość dużo nauki w tym roku szkolnym i nie miałem jak nagrywać. Więc no, to raczej nie jest moja wina. Choć mówię, że zaniedbałem kanał, no to możecie, no po prostu to możecie uznać, że to nie moja wina tak mocno. Yy, no i czemu zaniedbałem kanał? Kolejne rzeczy. Przez naukę, ale także przez yy, takie rzeczy jak to, że komputer mi nie działa i nie mogę nagrać mojej ulubionej gry, czyli Minecrafta. Zawsze chciałem nagrywać Minecrafta. No niestety to się zepsuło. Yy, no i jak dalej mówiłem, no teraz będę nagrywał bardziej na telefonie, no jak da się, jak będzie się dało. No i potem jak będzie mi działał ten komputer, no to spokojnie będę dla was już nagrywał. Kość wywalił rakietę bez sensu. No i o to chodzi. Też jestem trochę zachrypły, sorry dzisiaj, ale muszę to nagrać kiedyś, bo zawsze chciałem takie coś nagrać. Yy, tylko nie miałem po prostu czasu, bo albo nauka mi przeszkadzała, albo właśnie rzeczy z, takie z zewnątrz, czyli na przykład, no, tylko że komputer nie działa. <laughs> Ile goblinów. A ono jak postawi coś, to nie, no raczej to nie zbije mi. No, wyszło nie. Yy, no i co jeszcze się zmieniło? No, no, jak mówi, jak widzicie, tu ten kanał nie będzie za bardzo już taki gamingowy do Minecrafta, tylko to będzie bardziej takie Clash Royale, poradniki, czy takie gry. No, o to chodzi. No bo nie chcę też was zanudzać tym materiałem, ani nic. Yy, no więc, no co, no powiedziałem wam, od razu nagrywam kolejny odcinek dla was, no bo mam czas tutaj. Nauka zdalna przyszła i można sobie na takie coś pozwolić. Yy, no i co, wszystko chyba wam powiedziałem. Odcinki będą wpadać na kanał, dopóki są zdalne, raczej postaram się co dwa dni albo nawet codziennie zrobić filmik, a jeśli nie będzie nauki zdalnej, no to będą tylko w weekendy. No, to co? To ja się z wami żegnam. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. No i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!